Witaj, kochana. Bardzo się cieszę, że Cię tutaj widzę. Witaj w trzydziestodniowym wyzwaniu Odblokuj swoją obfitość finansową. Przez trzydzieści dni będziemy się tu spotykać codziennie i omówimy tematy, które mają bardzo duży wpływ na obfitość finansową. Ja nazywam się Ewa Olszewska, jestem coachem uwalniania emocji, jak również relacji i wspieram głównie kobiety w temacie kobiecej energii, jak i obfitości finansowej.
Witaj. Już jest kolejny dzień naszego wyzwania. Super, że tutaj jesteś. Ciekawe jestem, jak Ci się podoba. Odcinki są bardzo krótkie, zwięzłe, na temat jest tak zwane same mięso, także zapraszam. I będziemy jeszcze teraz rozmawiać na temat braku obfitości oraz byciu w energii braku. To będzie przez kilka kolejnych dni, ponieważ to jest bardzo złożony temat, ale spokojnie poradzimy sobie z nim. Jak wyjść z energii braku? Mówiłyśmy już wcześniej na temat tego, żeby nie opowiadać swojej starej historii, że jest bieda, jest trudno, jest źle. Opowiadamy, jest coraz lepiej, jest dobrze. To już bardzo pomoże. Drugą rzeczą jest taką, że nie wymagam od siebie tutaj jakiejś radykalnej zmiany swojego życia. Nawet uważam, że to nie jest wskazane. Czyli nie chodzimy od razu do, nie wiem, super restauracji, nie kupujemy najdroższych rzeczy. Żyjemy normalnie, ale uwaga, zmieniamy swój środek. I od tego zaczynamy, bo jak zmienimy swój środek, cała reszta za tym podąży też. Żeby wyjść z energii braku, powinnaś czuć, że masz te pieniądze, no bo żyjesz, masz z czego jeść, także te pieniądze są. Może i troszkę jest mniej, chciałabyś więcej, to jest okej, chcesz coś zmienić, ale one są. I teraz takie kilka z takich trików, które pomagają nam wyjść z tej energii braku, jest na przykład wypłaty kolejnej, ściągnij sobie banknot, albo ostatni, <laughs> pięćdziesiąt złotych, sto złotych i trzymaj go w portfelu, ok? I wchodząc do sklepu, żebyś nie mówiła sobie, jakie to drogie, no nie mogę, nie mogę sobie na to pozwolić, tak bym chciała. Nie, zmień to. Możesz, naprawdę. Możesz robić wszystko, co chcesz, tak? Tylko jesteś racjonalna i zarządzasz swoimi pieniędzmi. Wiesz, że mogłabyś sobie kupić tą na przykład rzecz, ale wolisz te pieniądze poświęcić na coś innego. I to jest cały trik. Także nawet wrzuć sobie ten banknot do portfela. Otwierając portfel, będziesz szybko widziała i będziesz wiedziała, że mam pieniądze, tylko wolę je zagospodarować w inny sposób. Także też tutaj w inny sposób podchodzimy do tematu. Nie, nie stać mnie, nie mam pieniędzy, żeby sobie to kupić, tylko gospodaruję swoimi finansami w zupełnie inny sposób i w tym momencie co innego jest dla mnie ważne. Także bardzo prosta rzecz, a bardzo pomaga. I też sprawia, że twoje samopoczucie będzie lepsze. Dziękuję bardzo.